Musisz ją nosić, aż beknie.
Ubrałem pampersa.
Dawaj.
Nie, musi wyschnąć.
Beknęła!
Przestań, bo ogłuchnie! Teraz ją ululaj. Nie bo... W każdym razie kocham was wszystkich, mimo że jesteście nienormalni i chociaż czasem się kłócimy. Jesteście dla mnie jak rodzina. Dałbym sobie za was obciąć paznokcie.
Kończycie?
Ja kończę.
Ja też bym skończył, ale robią mi się błędy.
Co ty robisz?
Poprawia błędy.
No.
Przestań! No zniszczysz monitor.
<laughs> Ale głupi.
Nie mów tak o panu komendancie.
Masz zakaz zbliżania się do komputera. Odsuń się od niego i zajmij się czymś innym.
Czym?
Czymkolwiek pożytecznym. Czarek skończy za ciebie.
To nie moja wina, że on jest matołem.
Ma... Czym?
Moja też nie. Wpiszesz dane za niego. Przestań! Jesteś idiotą, ale nie aż taki.
E? Wypisuję dane.
Głupku! Ty na przykład przypominasz mi połączenie glizdy ze słoniem.
O, do, dobrze, że pan przyszedł, panie policjancie. Macie tutaj wariata.
Co powiedziałeś, Glizdosłoniu?